Na otwarcie hali przybyli uczniowie i zaproszeni goście.
Budowaliśmy, budowaliśmy i zbudowaliśmy. I cieszę się, że wreszcie zbudowaliśmy.
Jest minister. Wszędzie nie musimy chodzić, bo modlitwa wszędzie dotrze, woda nie wszędzie musi.
Proszę pana, proszę powiedzieć, czy podoba się panu ta nowa hala?
Sala bardzo mi się podoba, cieszę się, że ta sala powstała. Też miałem przyjemność, jestem mi tym bardziej miło, że ta sala powstaje, bo byłem, miałem przyjemność też do tej szkoły uczęszczać, być absolwentem tej szkoły. Hala spełnia wszelkie oczekiwania, wydaje mi się, jest obiekt pełnowymiarowy, są jest, miejsca do, dla publiczności, także będzie spełniała swoje oczekiwania, myślę, dla, dla młodzieży tutaj korzystającej oraz również dla mieszkańców, bo będzie ona ogólnodostępna, prawda, ta sala.
Wydano na nią trzynaście milionów, opłacało się? Widać ten, te, te pieniądze włożone w tą halę?
Wydaje mi się, że widać te pieniądze i myślę, że ona będzie służyła i te pieniądze, one się po prostu zwrócą z nawiązką jeszcze dla mieszkańców.